Szanowni Państwo, spotykamy się tutaj w hotelu Łysogóry z takiego powodu, że tu mieści się biuro wyborcze Jacka Kowalczyka na czwartym piętrze w sali Cisowej, piętro czwarte. W każdym momencie od godziny 11 do 18 wyborcy mogą przyjść, zobaczyć to, co teraz Państwo będą oglądali, mogą odebrać materiał wyborczy, porozmawiać z kandydatem, porozmawiać na temat jego programu. Żeby zbędnie nie przedłużać, za chwilkę już zaproszę do obejrzenia spotu.
Stawiam na turystykę i promocję Kielc. Jacek Kowalczyk. Nowy wymiar Kielc. Dzisiaj w jednej z rozgłośni radiowych ktoś powiedział, że bawię się kampanią, że 3D to zabawa. Odpowiadam Państwu, nie, to nie jest zabawa, to jest nowoczesna kampania. Myślę, że nowy wymiar Kielc to tak jak w 3D, trzy podstawowe elementy. Jeśli Państwo spojrzycie na ten spot, zawsze na pierwszym miejscu jest człowiek, tak jak w technologii 3D. W tyle jest infrastruktura, która zawsze powinna służyć ludziom. I po trzecie jest rzecz bardzo ulotna, której w Kielcach ostatnio brakuje, to tolerancja, otwartość i takie docenienie każdego człowieka. Także to jest nowy wymiar Kielc w mojej kampanii. O tym za chwilę Państwu powiem, jak ona przebiega. Myślę, że wkraczamy w ostatni tydzień bardzo, bardzo dużej aktywności. Zapewne Państwo jeszcze usłyszą o naszych działaniach i moich działaniach. Nowy wymiar Kielc to nowoczesna komunikacja z mieszkańcami. Dzisiaj nie uciekniemy od multimediów, od elektroniki, także od portali społecznościowych. To spot w 3D, o którym mówiłem, ukłon w stosunku do pokolenia młodszego. Kiedy w 2006 roku odbywały się wybory samorządowe, w Kielcach do urn poszło nie więcej niż 30% mieszkańców i z tego w najmniejszym procencie ludzie młodzi. To musimy zmienić. Myślę, że nowoczesne techniki dotarcia do młodych ludzi spowodują, że bardziej zainteresują się wyborami. Na naszych listach także mnóstwo ludzi młodych startuje, między innymi i Nadzieja Kielc, i Talent Świętokrzyski, Damian Liwocha, osoba, którą niezwykle cenię i myślę, że to jest także ukłon w stosunku do młodego pokolenia. Ale także innowacyjne, zupełnie niespotykane dzisiaj w naszym regionie nowoczesne narzędzia marketingowe, właśnie portale społecznościowe, właśnie okulary trójwymiarowe, nowoczesne spoty. Ja chciałem prowadzić narrację z ludźmi. Każdy spot wyzwalał jakieś emocje, pozytywne, negatywne, ale narrację. Myślę, że kampania mdła nie przemawia do nikogo.
Pierwszy spot w technologii 3D w Polsce. Możemy być z tego dumni. Ja jestem z tego dumny, że udało nam się zaproponować taki spot. To są zdjęcia, jeśli Państwo chcecie mnie jeszcze raz zobaczyć, chociaż widzicie mnie tutaj w Bałtowskiej. Natomiast to są zdjęcia, które tworzone były właśnie na rzecz tego spotu. Komunikacja w internecie. To nie jest tak, że postawiłem tylko i wyłącznie na kontakt poprzez nowoczesne multimedia z ludźmi. Spotykamy się z wieloma środowiskami, związki zawodowe, taksówkarze, o których w Kielcach ostatnio zupełnie zapomniano, ludzie starsi, Uniwersytet Trzeciego Wieku, ludzie bardzo aktywni, którzy spychani są gdzieś na margines życia społecznego. Stąd interaktywna strona internetowa. Codziennie kilkanaście maili, na które za każdym razem odpowiadam ja. To jest bardzo ważne. Nie zleciliśmy prowadzenia naszej reklamy marketingu w internecie firmom zewnętrznym. Serwisy społecznościowe. Dzisiaj widzicie Państwo statystyki. 1000 znajomych to jest największa liczba osób, które wyraziły zgodę na właśnie taką kampanię w internecie. To jest, ostatnio politycy bardzo często posługują się procentami, to jest tylko 140% więcej od drugiego, nie wymienię tutaj nazwiska kandydata do Rady Miasta. Jak przekonać młodych ludzi? Właśnie dzięki internetowi. Między innymi. To także założony specjalnie profil Nowy Wymiar Kielc. Dzisiaj na Facebooku możecie Państwo dyskutować o głównych elementach programu właśnie za pomocą tego profilu. 440 osób ten profil lubi. On jest bardzo interaktywny, tam i zgłaszają się ci, co ten program akceptują i ci, co nie, ale dyskutujemy. Najważniejsza jest jednak dyskusja nad otwartością tego programu. Także dwie nowe rzeczy, kanał na YouTubie i kanał na Wirtualnej Polsce, kanał filmowy. Ponad 3000 osób już obejrzało to, co stworzyliśmy podczas kampanii. To także Golden Line, najbardziej chyba prestiżowy dzisiaj kanał, gdzie dyskutują i przedsiębiorcy, i młodzi ludzie. Mówimy o infrastrukturze, mówimy o komunikacji, mówimy także o organizacjach pozarządowych, mówimy także o promocji Kielc. To właśnie na tym portalu w 9 regionalnych i lokalnych grupach tematycznych prowadzimy debatę. To także blog, który odwiedziło 4200 osób. Myślę, że ciekawe sformułowanie, nieagresywne. Komentuję rzeczywistość taką, jaką widzę. I nie jest to blog, który jest cenzurowany. Tam są moje odczucia, które kieruję w stosunku do tego, co się dzieje w Kielcach dzisiaj, aktualnie i także na przyszłość.
To także reklama dizarowa tak zwana. Pamiętacie Państwo pierwszą konferencję prasową, gdzie mojej skromnej osoby na plakacie wyborczym nie było. I bardzo długo, nawet w pewnym momencie pojawiłem się w Opolu, co stanowiło pewien pretekst, że jednak będę startował na prezydenta Opola. Nie, dementuję, nie startuję na prezydenta Opola, ale pojawiłem się w Kielcach właśnie na billboardzie. To oczywiście reklamy, ulotki, o czym mówiłem, ale wielkim atutem, myślę, tego, co prezentujemy, jest jego otwartość. Za każdym razem wprowadzamy coś nowego, ten program ewoluuje. Dostaliście Państwo w materiałach nasze wydawnictwo, czyli gazetę Obserwator Kielecki. Chcielibyśmy także po wyborach utrzymać ten materiał. Chcielibyśmy taką debatę publiczną za pomocą tego wydawnictwa prowadzić. Artykuły są krytyczne, jedne są pozytywne, ale dyskutujemy o tym, co się dzieje w Kielcach. To także chciałem powiedzieć, że nowy wymiar Kielc to także przede wszystkim otwartość tego programu. O tym za chwilę powiem. Przedstawiliśmy go miesiąc temu jako jedni z pierwszych. Niektórzy kandydaci dopiero teraz przedstawiają program, więc chyba już nie będzie czasu nad dyskusją nad tym programem. Ja, spotykając się z wieloma grupami i biznesowymi, i społecznymi, cały czas wprowadzam nowe elementy do tego programu. To jest ten nowy wymiar Kielc także w otwartości tego programu. To są właśnie jedne z elementów tych konsultacji. Centrum eksportowe, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, lata 70., 80., jeszcze 90. Kielce stały się ważnym ośrodkiem Centrum Eksportu Usług Budowlanych. Chcielibyśmy tutaj wspólnie z Ministerstwem Gospodarki stworzyć klaster, który także znakomicie, i klaster byłby zlokalizowany tutaj dzisiaj w Kielcach, gdzie jest nadal zagłębie budowlane, aby takie centrum eksportowe, ale w ogóle dla usług polskich budowlanych było w Kielcach. Prowadzimy rozmowy z przedsiębiorcami, są bardzo zainteresowani. To jest jeden z elementów ważnych tworzenia nowych miejsc pracy w Kielcach. Także rzecz, która jest chyba wyzwala najwięcej emocji. Czy w Kielcach powinien powstać akwapark, czy park wodny, obudowany nowoczesną techniką, powiedzmy, marketingową? Tak, taki park powinien powstać na kieleckim stadionie. Dzisiaj, proszę Państwa, to są trzy duże inwestycje, które już się tam toczą, w wartości powyżej 30 milionów. Hotel czterogwiazdkowy, stok narciarski, lodowisko plus Western City, miasteczko westernowe. Dodatkowo Dolina Gadów, która cały czas się zmienia. Myślę, że warto, żeby w tym miejscu takie centrum właśnie powstało.
To jest schemat, jakbyśmy sobie to wyobrażali. Myślę, że właśnie działka znakomita, która jest niezagospodarowana, która jest opuszczona. Tam kiedyś w przeszłości aktualne władze myślały o zbudowaniu basenu olimpijskiego. Nie, tam basen olimpijski na pewno nie powstanie. Natomiast akwapark bardzo nowoczesny powinien powstać. To jest rzecz, o której Państwo dzisiaj dowiadujecie się jako pierwsi. Euro 2012 dzieci w Kielcach. Wspólnie ze Świętokrzyskim Związkiem Piłki Nożnej, Polskim Związkiem Piłki Nożnej. Prezes Malinowski przywiózł już taką informację z Komitetu UEFA-owskiego. UEFA jest zainteresowana organizacją takiego turnieju w Kielcach. Będziemy mieć centrum pobytowe, ale dlaczego nie włączymy się w organizację Euro 2012 właśnie w postaci dużego eventu, kotwicy medialnej dla promocji Kielc jako miasta dzieci. Więc myślę, że ten wymiar sportowy Euro 2012 powinien tak funkcjonować. To jest list do Michela Platiniego, także myślę, że lada chwila otrzymamy już oficjalne potwierdzenie. To także to, o czym mówiłem, konsultacje z taksówkarzami, którzy są bardzo ważnym nośnikiem informacji pozytywnej o mieście. Dzisiaj o nich nie mówimy, oni dzisiaj stoją w korkach najczęściej, czy czasami korzystają z buspasów. Musimy dyskutować o tym, jak powinna funkcjonować zagospodarowanie między innymi tej grupy społecznej. To także parkingi osiedlowe, prowadzimy rozmowy, czy buspasy, czy one powinny powstawać, czy są receptą na rozwiązanie korków w Kielcach. To są rzecz, która ostatnio się bardzo odbiła szerokimi rozgłosem. To jest konsultacje z NGO-sami, z organizacjami pozarządowymi, fundacjami na temat powołania Społecznej Rady Miasta. Wszyscy zgodziliśmy się, wszystkie organizacje, które na tych spotkaniach brały udział, a było ich bardzo wiele, że Społeczna Rada Miasta powinna powstać, ale przede wszystkim powinien powstać inkubator organizacji pozarządowych. Dzisiaj to totalne szare miejsce w kraju, 13 organizacji na 10 tysięcy mieszkańców. To musimy zmienić, ale organizacje zwracają uwagę na to, że pomoc miasta nie tylko finansowa, ale przede wszystkim organizacyjna, taki inkubator powinien powstać. To jest plakat, od którym zacząłem kampanię. Dla mnie mieszkańcy są naprawdę najważniejsi. Te osoby zgodziły się, to nie są aktorzy, to nie są statyści, jak na niektórych plakatach. To są żywe osoby mieszkające w Kielcach, które udzieliły mi poparcia i mam nadzieję, że 21 listopada nie zmienią swojego zdania o tym, że Jacek Kowalczyk jest najlepszym kandydatem na prezydenta. Dziękuję bardzo.